No witam. No jak wszystkim wiadomo, teraz z powodu epidemii jest taki utrudniony czas na trenowanie, ale dzięki temu, że wykonałem sobie taką ściankę do trenowania w piwnicy, mogę sobie trenować tutaj w zaciszu domowym. No <clears throat> dzisiaj skupię się na jednej rzeczy, a właściwie na trzech rzeczach. Forehand. Forehand u mnie nie jest zbyt ciekawy. Będę starał się dzisiaj rozluźnić nadgarstek, to po pierwsze. Po drugie, będę próbował zmienić sposób przygotowania do uderzenia na taki. Do tej pory miałem takie przygotowanie. Teraz staram się tak, żeby jednak ten nadgarstek trochę bardziej uruchomić. No i jeszcze będę ćwiczył tutaj dojście do piłki przed uderzeniem, żeby mieć rękę bardziej wyprostowaną przed sobą, a nie jak do tej pory. Tak uderzałem bardzo często. No mam nadzieję, że kilkaset uderzeń trochę mnie nauczy. Zaczynam trenować. No jeszcze muszę trochę potrenować. No teraz będę się starał jednak wyczuwać tą odległość. Zobaczymy.
Teraz za pomocą drugiej rakiety będę starał się nauczyć takiej innej pozycji do uderzenia. A teraz za pomocą dwóch piłek będę uczył się takiego płynnego ruchu z wykończeniem, żeby nie zatrzymywać rakiety z tyłu, tylko płynnie wracać.
Muszę jeszcze poćwiczyć wykończenie uderzenia, bo to robię to troszkę za sztywno. Moją naukę tenisa opieram głównie na obserwacji i poradnikach umieszczanych w internecie i z tego głównie korzystam. No niestety trenera swojego nie mam i uczę się we własnym zakresie. Jeżeli ktoś z oglądających miałby jakieś uwagi czy porady dla mnie, co jak lepiej wykonywać, to bardzo proszę, jestem żądny wiedzy i zawsze chętnie słucham porad i wskazówek. Godzinkę potrenowałem, no i teraz postaram się połączyć te wszystkie elementy, których się uczyłem.